Dzisiaj kolejny dzień zmagań. Zrobiliśmy chwilę przerwy, bo jakoś znakomita większość chciała po prostu wyjść. Prawda jest taka, że wyjechaliśmy, może zrobiliśmy ze trzydzieści kilometrów, ale ruszyliśmy dosyć wcześniej z Łomży. Jedziemy w stronę Grunwaldu. Z tego co kojarzę, to będziemy mieli, będziemy mieli obiad na polach Grunwaldu. <laughs> No i oczywiście co? Wojtek wjechał tam, gdzie wjechał. I jakoś za bardzo wyjechać nie może. Próbował teraz drugi raz. No zobaczymy, co to będzie. Chłopaki tam poszli na grzyby. No nie widać ich, ale uwierzcie mi, że poszli.
Kolorowe koszuleczki, które, prawda, były kiedyś na narty, a dzisiaj już nie mają z tego. To wszystko wyląduje w tym, żeby było na takiej imprezy. Co tutaj?
Co to jest?
To niemiecki zapalnik od bomby.
Wojtek, czego, czego rozgarniasz papieżaki?
Nie papieżaki, tylko tutaj. Ja wsiadam do samochodu, bo mnie lekko ulotny.
Ty, ty, to nie były prawdziwki. <laughs> Jesteśmy za Częstochową. To nie były prawdziwki. <laughs> Mieliśmy, mieliśmy jechać na Grunwald, ale to nie były prawdziwki. Jesteśmy za Częstochową. <laughs>
Weź tak zrób, jakbyś trzymał ten znak. Dobrze, dobrze. <laughs>
Piotrek, jesteś za tym, żeby zrobić obiad dzisiaj na... A zobacz, widziałeś? Patrz tu. Koło w powietrzu.
Widziałem, ładnie się zakopałeś.
Jesteś za... Będziemy gotować na polach Grunwaldu.
Co będziemy dzisiaj gotować? Ja makaroniszcze i ten mam.
No jeszcze nie wiem. Dobra. Dobra, to dzisiaj, dzisiaj, że tak powiem, zrobimy na Grunwaldzie obiad.
Dojeżdżamy do, dojeżdżamy do pola.
Sprzedaż majtek spod Grunwaldu, to jest coś.
Bitwa pod Grunwaldem.
Dojazd do parkingu.
No i co na tym?
Co my tutaj będziemy robić?
No właśnie nie wiem.
Zrobimy frytki po grunwaldzku z jajkiem sadzonym.
A,
Tak, w ramach
jakoś średnio lubię, ale zjadłem.
w ramach yy, okrągłej rocznicy.
Co my tutaj mamy?
Bar.
Bar, parkingi,
Dużo ludzi. A będziemy szli do tego muzeum?
dużo ludzi. Nie wiem, nie ma tu
Pytanie, panowie, co teraz?
Jest.
Wjeżdżamy tutaj?
No tak.
Nie wiem, chyba tak trzeba, bo nie wiem, czy gdzieś się da zaparkować, bo tam widać w oddali te, ten pomnik chyba grunwaldzki.
Muzeum jest, widzisz? Grunwald Muzeum.
Dobra.
Będziemy szli do tego muzeum?
Wjeżdżamy. Parking niestrzeżony. Samochody osobowe. osiem P L N-ów. Dojechaliśmy do Grunwaldu. Tak jak widać, został zarezerwowany wcześniej prywatny parking na całą drużynę. Teraz idziemy, zobaczymy, co tutaj w ogóle jest. I, i na pola. Jest tutaj kupę różnych rzeczy związanych
Jak przyjdzie złodziej,
Macie, macie takie miecze.
z historią bitwy pod Grunwaldem. Można kupić nagie miecze. Nawet więcej jest niż dwa.
Są też nienagie.
Tak, są też nie nagie, są też w pochwach, ale pochwa ekstra kosztuje. Są łuki, są sztylety,
niepotrzebny.
są elementy zbroi, są białe chusty, jak jagienki, tak?
Jak wiem, mój ci on mój.
Tak.
Są nagie, nienagie i takie pośrednie.
Tak. <laughs> I są takie z przebitą pochwą. No. Na dole można wejść do muzeum. Wykopali kawał po prostu dziury, w której znajduje się bar, znajduje się muzeum. E, ta. A my generalnie idziemy w kierunku pomnika. No i zobaczymy, jak to wygląda. W międzyczasie po drodze można szarpnąć sobie lody, gofer, gofry
Tak, strzelić z łuku.
i strzelić z łuku. A może z lasera.
No strzeliłbym, strzeliłbym. Bo już dawno nie.
No.
Coś tam chyba, coś tam chyba nerki przeziębiłeś.
Można strzelić z lasera. Okej.
Powiem wam tak, wzgórze, wzgórze jest wietrzne. Im wyżej, im wyżej, tym bardziej wieje. Nie wiem, czy to jest kwestia pogody, czy po prostu różnic w poziomach terenu i otwartej przestrzeni. Idziemy do góry, staniemy przy pomniku, przy flagach, podumamy. Wrażenie robią na pewno piękne flagi. Nie powiem, żebym jakoś tak był historykiem, ale jak się patrzy na te flagi, to gdzieś tam w gardle ściska. Idziemy zobaczyć dalej makietę. Zobaczmy, jak to wyglądało. Tutaj widoczne są wozy bojowe oraz tarcze, które osłaniały rycerzy w bitwie. No, po mojej lewej można powiedzieć taka makieta jakby ustawienia całości w trakcie bitwy. Co jest ciekawe, wykonane to jest z kamienia, prawdopodobnie z granitu. Ja się nie znam, więc wymoczyć nie będę.
Przyszedł czas na strawę. Grunwald. Trochę z boku. Podjechaliśmy, że tak powiem, pozwolili nam podjechać w miejsce jeszcze nieotwarte i robimy sobie frytki po grunwaldzku. Do tego będą jajka po grunwaldzku, no i humor po grunwaldzku. Idziemy. No i to dzisiaj jest wtorek. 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 Wtorek pożegnaliśmy się ze ścianą wschodnią. Przelecieliśmy nad morze. Wjeżdżamy teraz właśnie do Gdańska. Mamy zamiar, właśnie, bo u nas się zmieniają plany w kalejdoskopie. E, mamy zamiar trzy dni nad morzem jeszcze poleniuchować i w piątek będziemy powoli wracać w kierunku domu, ale będziemy jechali przez przez co będziemy jechali? Przez dawną stolicę, przez pierwszą stolicę Polski, przez Gniezno. Tak więc no zobaczymy, co z tego, co z tego wyjdzie. Dzisiaj the cento tour dotarł, czy wczoraj the cento tour dotarł do Władysławowa. Plan jest taki, że dzisiaj nie będziemy jeździli samochodami, tylko przejdziemy się na pociąg i jedziemy zwiedzić kraj. Są osoby, również i mój Wojtek, yy, który nie był na chacie. Ja, no jest godzina szósta chyba dziesięć. Wybiegłem gdzieś w pola zrobić te swoje cztery kilometry. Eee, I akurat widać fajnie wschód słońca, także tutaj chwilkę sobie poćwiczę i wracam do obozowiska. Obozowisko okazało się Nawet ciekawe, bo dzisiaj usłyszałem wodospad, bo przyjechaliśmy, było ciemno. Szukaliśmy trochę. Jest jakiś tam mały wodospadzik, są również zwierzęta leśne. I warunki są nawet rozsądne, tylko tyle, że przy głównej ulicy, ale jest to wszystko poosłaniane drzewami, także tragedii nie ma. Sorry za to. <laughs> Leci mi z nosa. Okej. Ja biegnę dalej, znaczy z powrotem, bo tutaj jest e, kółeczko. E, ja biegnę dalej, bo tutaj akurat strzelił mi dwa kilometry i postanowiłem się zatrzymać. E, wracam do obozowiska, jakąś ciepłą herbatę, prysznic po bieganiu i zaczynamy nowy dzień.